Witam wszystkich serdecznie. Pewnie myślicie, że królowa jest tylko jedna. Otóż nie. Chemia to też królowa nauk. Rośliny wykorzystują dwutlenek węgla obecny w powietrzu w procesie jakże ważnej fotosyntezy. Zastanówmy się, czy mając do dyspozycji substancje z życia codziennego, możemy otrzymać dwutlenek węgla, czyli tlenek węgla cztery. Otóż tak, wykorzystamy do tego sodę oczyszczoną, czyli wodorowęglan sodu, który znajduje się w tym baloniku, a także ocet, czyli wodny roztwór kwasu octowego. Teraz nasypę sodę oczyszczoną, czyli wodorowęglan sodu, do butelki, w której znajduje się kwas octowy, czyli wodny roztwór o nazwie zwyczajowej ocet. Uważnie obserwujcie zachodzące zmiany.
Otrzymywany gaz to dwutlenek węgla. Zachodzi reakcja między kwasem octowym o wzorze C H trzy C O O H i sodą oczyszczoną, czyli wodorowęglanem sodu o wzorze N A H C O trzy. W wyniku tej reakcji atom wodoru w grupie karboksylowej jest zastępowany przez atom sodu i powstaje sól, octan sodu o wzorze C H trzy C O O N A. Kwas węglowy H dwa C O trzy jest kwasem nietrwałym, więc dlatego rozkłada się do dwutlenku węgla i wody.
A teraz mój niezastąpiony asystent dokona syntezy dwutlenku węgla, czyli tlenku węgla cztery, używając dokładnie takich samych substratów jak ja, czyli sody oczyszczonej, wodorowęglanu sodu i octu. Zbada również pewną właściwość fizyczną dwutlenku węgla. W tym celu przekażę mu za chwilę kilka świeczek. Opowie Wam również, jakie jest zastosowanie dwutlenku węgla w życiu codziennym, bo przecież chemia jest wokół nas.
Dwutlenek węgla jest cięższy od powietrza, dlatego można go pobrać łyżką. Nie podtrzymuje on spalania, dlatego świeczka gaśnie. Jakie jest zastosowanie dwutlenku węgla? To doskonała ochrona przeciwpożarowa. Skroplonym dwutlenkiem węgla wypełnia się gaśnice śniegowe. Jego postać w stanie stałym to tak zwany suchy lód, który wykorzystywany jest w chłodniach, dzięki czemu wydłuża się czas przechowywania owoców i warzyw, a także w krioterapii, czyli leczeniu zimnem w medycynie.